Witam Was w Pałacu Ogińskich w Siedlcach, który powinno się nazywać Ogińsk z racji swojej patronki, która jest na każdym kroku. I chciałam Wam zaprezentować czy zaproponować odwiedzenie tego miejsca. A zapraszać będzie Pan?
Konrad Kacprzak. Zapraszam serdecznie do odwiedzenia Pałacu Ogińskich, czyli rektoratu Uniwersytetu w Siedlcach.
Myśmy już obejrzały tutaj z koleżanką. Pan był takim miły, że nas oprowadził, ale jeżeli chcielibyście wysłuchać historii tego miejsca i zwiedzić wszystkie zakątki, to trzeba się umówić, prawda?
Tak, najlepiej się umówić, wtedy my zaprosimy osobę, która troszkę więcej o historii powie tego miejsca.
A warto, przepiękne miejsce, naprawdę warto, polecam.
Zapraszamy serdecznie.
Do zobaczenia.